Moi kochani, za oknem pada deszcz. Ja, aby sen mnie zbytnio nie morzył, wypiłem kawę i muszę powiedzieć, że dobry humor mnie nie opuszcza. Moi kochani, czy będąc na koncercie rockowym mieliście kiedyś takie yy, stwierdzenie, czy taką obserwację wewnętrzną, że zadajecie sobie pytanie, czy to wszystko dzieje się naprawdę? Muszę powiedzieć, że dla mnie taką heavy metalową grupą, gdzie zadaję sobie pytanie, czy wszystko dzieje się naprawdę, bo jest tak niesamowite, jest grupa Accept. Królestwo Boże w przypowieściach to najbliższa Ewangelia. To Ewangelia, która otwiera przed nami pytanie, co się kryje w moim sercu. Bo to Królestwo Boże przede wszystkim jest w nas. Ten zasiew Bożego ziarna, ten zasiew Bożego Słowa jest w nas. Pytanie jest jedno, co my z tym zrobimy?
Na spacer, więc ja wezmę tak.
Jasne.
No.
Dzień.
Świętowania hucznego. Uważaj w mojej taty.
Moi kochani, można by powiedzieć, jak szybko płynie czas. Przyjść na ten świat, napakować w niego tyle miłości, ile się tylko da i zabierać się na lepsze.